Ranking świątecznych potraw!
Uwielbiamy jeść barszcz biały.
Ja nie jem tego.
Pa jaka pieczara w środku brzydka.
Ale barszcz czerwony bym dała na jedyneczkę, to jest mój ulubiony, więc barszcz biały nie.
Ja też. Dobra, fujka.
Krokiety.
Krokiety, wiesz jak moja babcia mówi na krokiety?
Jak?
Krokety. <laughs>
Ja lubię bardzo, do barszczyku właśnie.
No to krok...
Kroketa do barszczyka na numer 2 daję.
<laughs> Kutia.
Kutia.
Szczerze to nie jem święta kuti.
To jest z makiem jakieś, nie?
Tak, ale takie turbo słodkie.
9. Ryba po grecku.
Fuj, co roku nie jem.
Ja też nie. Ja też nie. Kompot.
Dobra, ja mam taką relację z kompotem, że jak byłem młodszy, to nie, a teraz tak wypiję jedną szklankę.
Tu chyba jeszcze jestem młodsza, bo ja jeszcze nie.
Symbolicznie. No nie, to 7.
7.
Fuj.
No ej, kurczę, jakieś średnie. Co ja jem na święta?
Fujka.
Pierogi, krokiety i barszcz.
No, pierogi, czekamy na makówki.
Makówki. A słodkości jakie jesz na święta?
Makowiec chyba w największej ilości. Kapusta z grzybami. No, kapuchę to trzeba dać.
Tak, ale w krokietach.
No właśnie.
To 4. No gdzie te grzybowa? Kto je grzybowo? Dajcie nam znaczy pierogi.
I musi być na trzecim.
Tak, pierogi.
Trzymaj kciuki, bo jak...
Karp.
No dobra, no taka tradycja w Polsce, że się je karpia. Ale to też nie jest moje ulubione.
Żenadix. Norbert, gdzie jest barszcz? Może się da jeszcze raz? Poklikam. Nie.
Do bani. Musisz kliknąć 1.
Nie, nie zrobię tego.
Ha! <laughs>
Pa! <laughs>